Ej, przyjacielu, gdzie ty jesteś? Cześć! Fajnie cię widzieć. Mam na imię Luz i mam dziewięć lat. I ukrywam się tutaj w miejscu innym niż wszystkie. Nie, nie, wcale nie chodzi mi o Netflix. To jest szkoła, w której się uczysz i mieszkasz. Czy to dziwne? Chcesz wiedzieć, jak tu trafiłam? W osadzie, w której mieszkałam, był zwyczajny wieczór, aż do chwili, kiedy odkryłam tajemnicę z przeszłości, że poszukuje mnie mój dziadek, ponura postać. I wszyscy to przede mną ukrywali. Ucieczka to nie był dobry pomysł. Wiadomo, że nie biega się nocą po lesie. Na szczęście mój przyjaciel Świetlik wskazał mi drogę. Zawsze mi pomaga, kiedy jestem w opałach.
Światło włączyć! A ty z kim gadałaś?
A, on nazywa się Żoka. To mój nowy najlepszy przyjaciel. Czasem nazywam go Świrkiem, ale to on pomaga mi się tu ukrywać. Przywitaj się.
No cześć, też się będziesz tutaj uczyć? Chodź, pokażę ci szkołę.
To miejsce jest inne niż wszystko, co znam, ale spodoba ci się, zobaczysz.
Wszyscy w klasie są mega przyjaźni. To jest Adri i Niki, Otavio. Miguel jest super muzykalny. Lia genialnie rysuje. Jedyna, która pewnie da ci popalić, to Sabina.
Nie wchodź mi w drogę.
Jak sobie kogoś upatrzy, to nie przepuści okazji, żeby mu dopiec.
Żoka! Co jest grane? Zaczynasz gadać do siebie? Cześć! A ty co tutaj robisz? Zaczekaj, zawiadomię tylko panią dyrektor, ale wy tymczasem nie ruszajcie się stąd, dobra? Zaraz wrócę.
To przez tego gościa wylądowałam tutaj.
To jest profesor Marcos, czyli wychowawca czwartej klasy. Mogę ci obiecać masę wzruszeń, tajemnice, trochę magii w najlepszym wydaniu i rzecz jasna fantastyczną rozrywkę dla całej rodziny.
Nie mogę się już doczekać na tę przygodę. Zobacz, to mój przyjaciel!